Biblia opowiada o dwóch osobach, które zostały wzięte, o dwóch mężach bożych, którym nigdy nie groziła śmierć, ale zostali wskrzeszeni żywcem z tego świata. Pierwszy żył w bardzo odległym okresie historii ludzkości, drugi zaś w czasach monarchii w Izraelu. Ci ludzie to Enoch i prorok Eliasz. Enoch i Eliasz należeli do zupełnie różnych kontekstów, doświadczyli zupełnie różnych sytuacji, ale znaleźli się w tym samym miejscu i na tych samych warunkach. Obaj żyli, nie doświadczając nigdy śmierci. Wielu czytelników Biblii kwestionuje, jak to było możliwe i jaki był prawdziwy powód, dla którego porwano Enocha i Eliasza. Niektórzy spekulują, że Enoch i Eliasz mieli wspólny sekret lub że było w nich coś wyjątkowego. Inni uważają, że ci dwaj mężczyźni odkryli prawdy nieznane reszcie ludzkości. Są jednak też tacy, którzy odrzucają pogląd, że Enoch i Eliasz uniknęli losu, który spotyka wszystkich ludzi na tym świecie, czyli śmierci. Ci, którzy tak myślą, na ogół uważają, że twierdzenie, że Enoch i Eliasz zostali wzięci, stoi w sprzeczności z samym tekstem biblijnym. Rzeczywiście niezliczona ilość pytań otacza tych dwóch mężczyzn, a w tym filmie dowiesz się, co Biblia mówi o ich wniebowstąpieniu. Według przekazów biblijnych Henoch i Eliasz są jedynymi ludźmi, którzy uniknęli śmierci, ponieważ zostali zabrani przez Boga. Niektórzy myślą, że Mojżesz również miał takie doświadczenie, ale to nieprawda. Mojżesz umarł jak każda inna osoba, tyle że jego ciało zostało pochowane w cudowny sposób, jak wyjaśniono w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty czwarty, werset szósty. Biblia wspomina także o ludziach, którzy zostali porwani przez ducha, na przykład o apostole Pawle i apostole Janie. Jednakże ten rodzaj uniesienia różni się wyraźnie od tego, czego doświadczyli Enoch i Eliasz. Na przykład Paweł i Jan, pomimo niezwykłych doświadczeń, jakie przeżyli, kontynuowali swoje życie i ostatecznie umarli. Jak wspomniano wcześniej, zostali zachwyceni duchowo, a nie fizycznie. Ale w przypadku Enocha i Eliasza było inaczej. Począwszy od Henocha, Księga Rodzaju krótko wspomina jego historię. Był człowiekiem bogobojnym i prowadził zupełnie inne życie niż zdecydowana większość jego pokolenia. Henoch żył w okresie przed potopem, co oznacza, że nie da się ustalić dokładnej daty jego życia. Co ciekawe, Enoch był ojcem Metuszelacha, człowieka, który według Biblii żył dłużej niż ktokolwiek inny. Metuszelach był ojcem Lamecha, który pochodził od Seta. Enoch był dziadkiem Noego, człowieka, który przeżył potop. Biblia nie podaje szczegółów na temat tego, jak Henoch został żywcem wzięty do nieba.
W Księdze Rodzaju, rozdział piąty, werset dwudziesty czwarty, autor biblijny po prostu stwierdza, że Henoch chodził z Bogiem i więcej go nie widziano, ponieważ Pan go zabrał. Enoch miał trzysta sześćdziesiąt pięć lat, kiedy został porwany. Uczeni debatują, czy te długie okresy życia wspomniane w Księdze Rodzaju należy rozumieć dosłownie czy symbolicznie, ale to temat na inny film. Z drugiej strony wniebowstąpienie Eliasza jest opisane bardziej szczegółowo w Biblii. Prorok Eliasz miał wpływową służbę w Izraelu w dziewiątym wieku P T N R. Prorokował w czasach, gdy Izrael popadł w kult bożków. Izabel, żona króla Achaba, propagowała kult pogański wśród Izraelitów i starała się zniszczyć kult Boga Izraela. To właśnie w tym kontekście Eliasz zajął znaczącą pozycję jako prorok Pana. W pewnym momencie tak go zdenerwował brak gorliwości o imię Boże w Izraelu, że modlił się nawet o własną śmierć. Ale Bóg miał plan, którego Eliasz nigdy nie mógł sobie wyobrazić. Człowiek, który modlił się o śmierć, został wzięty żywcem do nieba, nigdy tego nie doświadczając. Biblia podaje, że po cudownym przekroczeniu Jordanu z Elizeuszem, Eliasz został w wichrze zabrany do nieba, najwyraźniej eskortowany przez ognisty rydwan. Relację o wniebowstąpieniu Eliasza można znaleźć w drugiej Księdze Królewskiej, w rozdziale drugim, wersecie jedenastym. Jednakże jeśli chodzi o te relacje, prawda jest taka, że Biblia nie podaje wielu szczegółów na temat tego, co przydarzyło się Enochowi i Eliaszowi, mężczyznom, którzy zostali porwani. Wiemy tylko, że poszli, aby być z Bogiem. Enoch jest cytowany jako godny uwagi przykład w sali bohaterów wiary w liście do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, werset piąty. Pisarz stwierdza, że Enoch został pochwycony wiarą. Podobnie prorok Eliasz pojawia się po raz kolejny w historii biblijnej podczas doniosłego wydarzenia, jakim jest przemienienie Jezusa. Wraz z Mojżeszem i reprezentując proroczą tradycję Izraela, Eliasz omawiał odkupieńcze dzieło Jezusa. Jednakże wiele osób zastanawia się, dlaczego Enoch i Eliasz zostali porwani, skoro śmierć jest nieunikniona dla wszystkich. Niektórzy nawet uważają, że podważa to spójność doktryny biblijnej. W rzeczywistości śmierć jest zrządzona przez Boga z powodu grzechu. Po upadku cała ludzkość była skażona grzechem, początkowo reprezentowane przez Adama. Z tego powodu w pierwszym Koryntian piętnaście dwadzieścia dwa apostoł Paweł pisze, że w Adamie wszyscy umierają. W podobny sposób autor listu do Hebrajczyków w rozdziale dziewiątym, wersecie dwudziestym siódmym stwierdza, że przeznaczeniem człowieka jest raz umrzeć, a potem stanąć przed sądem.
Dlatego śmierć fizyczna jest nieuniknionym wyrokiem dla wszystkich grzeszników, chociaż koncepcja śmierci z powodu grzechu wykracza poza śmierć fizyczną ku śmierci duchowej i wiecznej. Niektórzy twierdzą, że relacje o złapaniu Henocha i Eliasza to jedynie metafory lub eufemizmy określające ich śmierć. Przecież sam Jezus powiedział, że nikt nie wstąpił do nieba oprócz Syna Człowieczego, który z nieba zstąpił. Co więcej, Paweł napisał później, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego. Jednak właściwie zrozumiane w ich kontekście wersety te nie podważają biblijnej prawdy o pochwyceniu Enocha i Eliasza. Jezus, mówiąc, że nikt nie wstąpił do nieba, mówił o swojej wyjątkowej i nieporównywalnej pozycji w zakresie dzieła odkupienia. Pozycji, jakiej nigdy nie doświadczył żaden nauczyciel w Izraelu. Paweł, omawiając pogląd, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, odnosi się do upadłej i grzesznej natury ludzkości, w żaden sposób nie zaprzeczając możliwości pochwycenia kogoś żywcem. Na dowód w następnym wersecie Paweł stwierdza, że nie wszyscy umrą. Wielu będzie nadal żyło po powrocie Chrystusa i przejdzie transformację, która uwolni ich od upadłej natury. Jest rzeczą oczywistą, że osoby, o których Paweł wspomniał jako o porwanych podczas powrotu Chrystusa, nie doświadczą śmierci. Co więcej, biorąc za przykład Henocha, nowotestamentowy autor listu do Hebrajczyków interpretuje jego doświadczenie jako dosłowne uniesienie, twierdząc, że Bóg zabrał Henocha i nigdy więcej go nie widziano. Dlatego też, jeśli chodzi o to, dlaczego Enoch i Eliasz zostali porwani bez doświadczenia śmierci, odpowiedź prawdopodobnie wskazuje na suwerenność Boga. Nie zostały zabrane dlatego, że były nieskazitelne, mistyczne lub dlatego, że posiadały jakąś tajemną wiedzę. Raczej stało się to jedynie dzięki łasce Bożej. Wyjaśnia to kluczowa nauka o usprawiedliwieniu przez wiarę. Możemy tylko powiedzieć, że Enoch i Eliasz zostali porwani żywcem, ponieważ spodobało się to Bogu zgodnie z Jego wolną i suwerenną wolą. Ten sam Bóg, który ustanowił śmierć całej ludzkości z powodu grzechu, może również zawiesić tę zasadę, jeśli uzna to za stosowne. Co więcej, relacje o porwaniu Henocha i Eliasza służą jako zapowiedź przyszłego pochwycenia podczas drugiego przyjścia Chrystusa. Biblia mówi, że ciała odkupionych, którzy w tym momencie będą żyli, zostaną przemienione i nie doświadczą śmierci.
Innymi słowy, doświadczenia Henocha i Eliasza służą jako typy lub zapowiedzi tego, co stanie się ze wszystkimi, którzy zostaną pochwyceni, gdy Chrystus powróci. Teraz chciałbym poznać Twoje zdanie na ten temat. Podziel się w komentarzach swoim zrozumieniem biblijnego uniesienia Henocha i Eliasza.